A generalnie strzelanie w Valorancie jest dość proste, ale jest jeden błąd, który zauważyłem, mając okazję smurfować na goldach, czy na platynach, czy no najwięcej na diamentach akurat. Ale miałem okazję na niższych rangach zobaczyć te błędy w strzelaniu. Głównie jeden błąd, dość mocny, który może trzymać ludzi no, do tyłu z rangą i to mocno do tyłu z rangą, bo to jest jakby mechaniczna gra mimo wszystko. Tutaj się liczy zabijanie wroga, a nie tylko używanie swoich umiejętności. Generalnie tak, jak widzę ludzi strzelających w niższych rangach, nie wszyscy, to nie jest jakby, są wyjątki od zasady, ale jest dużo ludzi, którzy robią tak, mają dobry crosshair placement, mają spoko crosshair, naprawdę mają dobry crosshair placement i to żadnego nie ma jakiegoś tam przełożenia na to, jak strzelają niestety, a powinno. Czyli tak, widzą, jest wróg, mają już celownik przy głowie wroga i robią kurwa tak. I w body. I chuj, full spray w body. I to jest straszny disadvantage, bo jeżeli jeszcze, nie daj Boże, jesteście na dalszy dystans, nie traficie trochę spraya, to potem próbujecie go korygować. No akurat ciężko jest spierdolić to na bocie, który stoi statycznie, ale próbujecie go korygować. Często się wydaje, że trafiacie wszystkie kule, trafiacie na przykład dwie, trzy kule i jesteście w piździe, gość trafił jednego, jednego heada albo coś w tym stylu. Albo po prostu te gunfighty wyglądają w ten sposób, że dwie osoby kurwa na kucaku przez 10 sekund napierdalają przez cały magazynek w siebie. I to jest błąd. Idźcie po strzelanie w głowę. Celujcie w target, który jest trudniejszy do trafienia, ale celujcie w target, który wam da więcej w przyszłości, bo w rangach wyższych, jeżeli wejdziecie już do Immortala, to nie widzi się ludzi, którzy snapują z powrotem na ciało przeciwnika. Wszyscy jak mają dobry crosshair placement, mają celownik przy głowie, strzelają od razu w głowę, bo tak się najszybciej zabija, a chcecie zabić przeciwnika szybciej niż on was zabije. To jest dość logiczne, mam wrażenie. Także nie ma tutaj co przemyśleć jakiejś strategii, kurwa, strzelania czy coś. Po prostu chcecie zajebać przeciwnika szybciej niż on was. Strzelacie w głowę. Proste. Po to jest wasz crosshair placement, żebyście trafili w głowę szybciej, bo macie celownik bliżej głowy przeciwnika, niż jak celujecie sobie w podłogę. Musicie dość duży dystans pokonać, nie? Więc nie utrudniajcie sobie tego i w momencie, kiedy jest sytuacja, gdzie no powiedzmy podstresowa, bo mimo wszystko ktoś może was zabić też, tak, stresujecie się, że on was zabije szybciej i tak weźcie tą chwilę, oddychajcie, weźcie tą chwilę i wycelujcie w głowę. Będziecie ginąć, będziecie misować na początku, będziecie robić błędów w chuj i jeszcze na początku nie będziecie w 100% tego wykorzystywać, bo jak nie będziecie myśleć, czasami wyłączy się wam myślenie o tym, żeby strzelać w głowę, to będziecie z powrotem przechodzić na mod automatyczny, który sobie wyrobiliście i będziecie strzelać w body, bo jest łatwiej, bo jest większy target. Ale uwierzcie mi, że jeżeli nauczycie się już strzelać w głowę, a to nie potrwa jakoś mega długo. Myślę, że to potrwa w zależności od tego, ile gracie oczywiście, ale myślę, że to może potrwać z tydzień, dwa do tego, żeby już zacząć powoli automatycznie strzelać w głowę, nie myśląc o tym zbytnio.
I no podejrzewam, że da wam dużą przewagę nad przeciwnikami w randze, jeżeli jesteście zastakowani w danej randze i popełniacie ten błąd. I to jest dość mocny błąd. Sprayowanie w Valorancie jest randomowe, to nie jest niestety CS, to nie jest niestety gra, która ma ustalony pattern. Jeżeli strzelacie, to w pewnym momencie da się kontrolować ten spray na daną skalę, ale jeżeli strzelacie, to pierwsze 10 kul około do 12 leci w górę pod kątem, lekko skręca, a potem reszta kul jest totalnie randomowa. Czy leci w lewo, czy w prawo, nie ma to żadnego znaczenia, bo i tak musicie po prostu to zacząć jakby patrząc na lufę kontrolować. I te strzały nie lecą zawsze w to samo miejsce, więc nie macie takiego samego movementu myszką. Musicie cały czas korygować ten movement myszką, patrząc, gdzie lecą wasze strzały. I nie jest to tak proste jak w CS-ie, gdzie z zamkniętymi oczami jestem w stanie skontrolować spray w CS. No może nie teraz, bo już nie grałem długo w CS-a, ale jak grałem dużo w CS-a, to na 100% zamknął oczy i skontrolował cały spray w ścianę, bo znam go po prostu na pamięć. No, na pamięć, na wyczucie, ale mimo wszystko jest to gdzieś w pamięci mięśniowej, więc jesteś w stanie to zrobić. W Valorancie nie jesteś w stanie tego zrobić, bo nie wiesz, czy to poleci w lewo, czy w prawo, czy to skręci, kurwa, po 2 sekundach, po jednym strzale, po 5 strzałach, czy zostanie w ogóle z prawej strony przez resztę spraya. Generalnie jest zrandomizowany ten spray. Więc jeżeli nie zabijecie przeciwnika szybko i dojdziecie do momentu, kiedy sprayujecie i kule wam zaczynają się rozrzucać, no to nie macie tej przewagi nad przeciwnikiem. Jesteście bardziej podatni w ten sposób na zabicie przez przeciwnika. Więc to, że wydaje wam się, że celowanie w body jest dla was łatwiejsze i zagwarantuje wam lepsze kille, więcej killi, jest mylne tutaj. Celowanie w głowę jest lepsze i dlatego ludzie, którzy są tacy jak TenZ, tacy jak Scream, mają przewagę w tej gierce, jeżeli chodzi o zabijanie przeciwników, bo oni są zazwyczaj taperami albo bursterami. Oni po prostu mają bardzo precyzyjnego aima i oni wykorzystują to do tego, żeby zawsze strzelać w głowę. Są sytuacje oczywiście, kiedy musicie zesprayować, dajmy na to wychodzicie zza rogu. I to są pojedyncze sytuacje, wychodzicie zza rogu i przeciwnik jest bardzo blisko. Nie będziecie myśleć o tym, żeby kurwa teraz koniecznie wytapować mu głowę, tak? On jest dosłownie tutaj. No nie myślicie sobie, dobra, tapy, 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 na spokojnie. Nie, bo nawet jak randomowo pójdą kule, to i tak traficie w przeciwnika. Tylko jedyne, co chcecie celować, to jest to, żeby mniej więcej któraś z kul mogła polecieć w głowę, więc nie celujecie mu po jądrach, tylko celujecie mu tak, żeby wasze strzały trafiały gdzieś mniej więcej w okolicach klatki, żeby jeden z tych strzałów mógł polecieć w głowę mimo wszystko. Mimowolnie. No, to w sumie tyle. Nie ma co tutaj myśleć chuj wie ile na ten temat. To tyle. Good luck, have fun. Siema.